Hej, hej, w dzisiejszym odcinku zagramy w Epic Minigames. Więc zagramy w Epic Minigames. Jakby co, to chodzi tutaj, że trzeba robić takie minigierki, takie szybkie minigierki się robi. Ale zanim przejdziemy, polecam wam raz na jakiś czas zaglądać do społeczności. Jak wejdziecie na kanał, to możecie tutaj patrzeć, na przykład co nie będzie odcinka, jakieś grafiki, jaki styl wolicie, w każdej chwili mogę zmienić. Jak na przykład to zacznie wygrywać, to wtedy będę robił tego stylu. No i tak dalej. No będą takie... No tutaj jest dużo rzeczy i możecie też na żywo, bo tutaj będzie informacja o live'ach jakieś albo jakieś live'y tu macie. Na głównej też mogą być czasami. Więc przechodzimy do odcinka. Dobra, zaczyna się jakaś minigierka. Rysowanie linii. Czyli chyba tutaj będzie... A, za siedem sekund. A, dobra, czyli trzeba będzie tak rysować, że postarać się jak najlepiej to tutaj odrysować, tak jakby. I później będzie chyba ten, kto wygra. Czy będzie kto najwięcej, kto najlepiej jechał tą linią. No najlepiej mu czyli szło, no. Na razie chyba tak. Idzie mi nawet dobrze. Dobra. Nie, dobra. Lecimy w górę, w górę. A w górę, tak. W dół, szybciej, w dół. I w górę i... Dobra, osiemdziesiąt dziewięć procent, uwaga, no nie. Aj, brakowało jeszcze tylko trochę. Napiszcie w ogóle jest ok w komentarzach, to przypnę wam serduszko. Fajnie by, już by było, gdybyście dali subki, bo niedługo dobijemy dwadzieścia subów, to by było fajnie. I lajki też fajnie by było, gdybyście dali. Ale nie zmuszam, no ale subik to dla was prawie nic, a dla mnie subik to jest dużo. Więc fajnie by było. Jak tak, to dzięki. Dobra, sprint ekspedycji. Czyli jakiś jest tutaj speedrun, tak jakby? Chyba taki wyścig trochę. Dobra, czyli lecimy, dobra. Lecimy. O. No to jest taki wyścig, no. Dobra, szybko, tutaj, ja lecę tu. Jakiś skrót, nie wiem. Mam nadzieję, że... Tak. No nie. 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 Te kaktusy przeszkadzają. Nie, tam, ci tamtędy jakoś tam poszli. No nie, przegrywam.
Jest jakiś sprint. Dobra. Jest, udało się. No. siedem zwycięstw potrzebnych do awansu. A, bo ja mam poziom jakiś, tak? A, no ja mam dwunasty poziom. No bo ja kiedyś to grałem, jakby co. sto pięćdziesiąt wygranych. Za siedem zwycięstw, jak wygram siedem razy jakieś minigierki, to będę mieć nowy poziom. Górnictwo wybuchowe przy Marina. Znaczy Pryzmarina jakaś. Nie wiem, co to jest. Zagramy sobie dzisiaj z jakieś dziesięć piętnaście minigierek. Może z dziesięć jakieś, nie wiem. Zobaczymy, ile to będzie trwało jeszcze. Dobra, trzeba chyba kopać jakieś złoto? Znaczy, tak, szmaragdy? Nie wiem. Wiecie, a trzeba... A, wiem, bo tutaj raz na jakiś czas się będą bomby pojawiać pewnie. Trzeba walić jak najszybciej. O, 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 właśnie. I wtedy nie, nie można. Bo jak się w nią walnie, to tam ileś się traci na przykład chyba. Dobra. Tak można czasami szybko klikać, ja tak robię, ale teraz właśnie... <gasps> No właśnie, po co ja to zrobiłem? Zabiera. Dobra. Chciałbym jak najwięcej, ale może się nie udać. O nie! Chciałem kliknąć. Ja kliknąłem, ale wcześniej. Ja. Jo, ile tego już jest? Normalnie. Dobra. Jeszcze jeden. Nie no! Szybko! Nie, uff, chciałem kliknąć. No nie, oni mieli po dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem. No bo ja na początek się pomyliłem. Jakieś tabliczki. Tak. Dodać trochę muzyczkę. Taka jest jakaś. Są dźwięki, no. Dobra. Rampant rytmy. No, nie wiem, co to jest. Jakieś lasery widzę? Znaczy jakiś teleporter? Nie wiem, co to jest. A, dobra, ja muszę klikać? A, dobra! Nie mogę tak? Dobra, trzeba... A S K L, dobra. A S K L. O Boże. Się ciężko mi to klika. Nie! To jest zmylające. Nie! Gdybym widział teraz swoje guziki, to by było mi łatwiej. Ja. Nie!
O! Wy. Ile zostało sekund? Dobra. Dało się. Dobra, zrobimy jeszcze z pięć minigierek jakoś, no. Ile przegrałem pewnie. Znaczy no, że nie wygrałem chyba. Nie wiem, ile tam punktów miałem nawet. Nie wiem. Dobra, uwaga, jaka będzie następna minigierka? Nie, nie chcę. Balansujący turniej. A tu będą lecieć takie kule i ja będę musiał tak się przechylać, bo ten lód będzie się przechylał. Dobra. Co to jest za foka? To chyba jego. O nie! Leci! Ci, uwaga! I tutaj będzie. Ło. Dobra. Czyli trzeba będzie tutaj. Dobra. Tam trzeba przeciwnie. Czyli tutaj. Ło. Czyli tutaj. Ja. Tutaj! Ale spadają. O nie! Tu! Dobra, jestem. Bo się ślizga. O nie, dobra, tu. Ja! To ślizga się. Bardzo. Ja! Już prawie wyleciałem za daleko. Tu. O. Dobra, jedenaście sekund. Zostało. Tutaj. O nie! Uff. Dobra. Tutaj ja. Jest! Wygrałem! Zwycięzcy! Jestem w zwycięzcach. Jeszcze cztery minigierki. Sześć zwycięstw potrzebnych do awansu. Nie, sześć to dzisiaj nie zrobię, bo robimy jeszcze pięć, nie, cztery minigierki robimy jeszcze. Bo trochę te minigierki trwają. Spinaczka na zamek. A, to chyba wiem, tutaj będzie trzeba klikać jakieś tam, czy tam... O, było chyba przez przypadek cięcie, jak tak to sorry. I trzeba tutaj te guziki klikać. Dobra.
A, o. Sorry, bo może, może było cięcie, nie wiem, teraz chyba... Bo było chwilę, chyba kliknąłem przez przypadek cięcie, jak tak to sorry. A? Bo jak się nie kliknie, to wtedy chyba tutaj ja zginę. Co? No, nie. Tu. No. Tu. No nie, no ja chcę tam w górę. Dobra. Nie. A. A. Co jest? To jest pięknie, jak to wygląda. Co jest? Ej, widzieliście to? Ej, co jest? Co jest? Dobra, uwaga, jaka będzie następna minigierka? W ogóle coś się pozmieniało. Tutaj pamiętam, były jakieś te takie... A, muszę dostarczyć ciasto. Tutaj były jakieś, pamiętam, takie kiedyś... Yy, takie tunele fajne. Pamiętam, już teraz tutaj nie ma, tak szkoda. Było fajnie. Dobra. Dobra, dostarcz tort. Dobra, muszę do jakiegoś numeru mieszkania będę musiał ogólnie dostarczyć ciasto takie. Do dwudziestki. Dwudziestka pier-, dwadzieścia jeden. To tak jakby jest takie mieszane. Każdy gdzie indziej. Tu jedynka, tu piątka, dwudziesta druga, dwójka. O, to tu... Nie. Co jest? Dwadzieścia, siedemnaście, dwadzieścia. No nie, zaraz nie zdążę. jedenaście sekund! Nie! Gdzie jest dwadzieścia? No nie, no! Nie zdążę. Nie wiem, gdzie było dwadzieścia. Ej, chyba tam było na dole, widziałem przez chwilę. Bo jeszcze dwie minigierki. Uwaga. Wyścig. Wyścig jakiś będzie. Piłkami? Nie wiem właśnie. No lecimy. Trzeba takie... Czekajcie. Wyścig rozsądny, że się za pięć sekund. Przerzuć kulę swojej drużyny do końca przed drugą drużyną. A, czyli musimy jak najszybciej to zrobić. Dobra, minęliśmy. Tutaj szybko, szybko, prawo, prawo, prawo. Tu lewo, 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 lewo.
Dobra, tutaj. O, tu trzeba. Tu i lecimy, dobra. Szybko, meta, meta, meta. Meta, meta, w lewo. No nie, no. Aj, dobra, ostatnia minigierka. Na ten odcinek. Wyrzucono bomby. Ja. Ja. Dobra. pięć sekund. Dobra. Nie wyrzucać bomby w trzech sekundach unikaj eksplozji. A dobra, on będzie rzucał bomby gdzieś. Dobra, tu nie. <gasps> No nie! A to tak leci! O nie! Dobra, to tak jest. Dobra, teraz tu będzie rzucał. O nie, <gasps> o nie, dobra. Bo ja to jakoś tak widzę, gdzie on to rzuca. Dobra, tu leci, ale tu to będzie. A tu nie wybuchnie i tu wtedy się odsunę. Dobra, niech to będzie. Dobra, nie tak prędko. O nie, dobra, nie, tutaj nie dosięgnie mnie. O nie, <gasps> o nie, dobra, o nie, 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 o nie. Dobra, tutaj, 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 tutaj. Nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Szybko, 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 szybko. Nie. Nie, nie zdążę. Ja zginąłem. O nie! Szybko, tu. Dobra, jestem. Tutaj trzeba. Nie! Czekajcie. O, dobra, jest, wygrałem. Dobra. No to to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że... Yy, czekajcie, ja tutaj dam, żeby nie było... Nie tepnęło. Yy, mam nadzieję, że film wam się spodobał. Fajnie było, gdybyście dali lajki i subki też. No, bo niedługo dobijemy dwadzieścia subów. No więc możecie napisać jest ok w komentarzach, a przypnę wam serduszko. I właśnie kończy się ten odcinek. Link do, link do gry będzie w opisie. No więc no, mam nadzieję, że widzę cię w kolejnym odcinku. Siema!